Grzegorz Kajdanowicz, dobry wieczór Państwu. Zapraszam na program Czas Decyzji. Wybory samorządowe. Wybór lokatorów gmachu Sejmu przy ulicy Wiejskiej jest już za nami. Dziś decydujemy o tym, jak będą wyglądały nasze ulice w naszych miastach i na wsi. Czy będą wyremontowane, czy będą tam żłobki, szkoły, szpitale, ośrodki kultury i orliki. Jak zostaną wydane pieniądze samorządowe i europejskie. O tym zdecydują radni, wójtowie gmin, burmistrzowie i prezydenci miast. Naprawdę warto o tym pomyśleć w kategoriach nic o nas bez nas. Przed nami ciekawy i emocjonujący wieczór. Zapraszam. Prosto z mostu przenosimy się do naszej telewizyjnej reżyserki. To jest serce organizmu, który nazywa się Telewizja na żywo. U nas politycy nie mają tutaj wstępu, ale my zostaniemy na chwilę. Warszawa, Gdańsk, Kraków, Katowice, Wrocław i Rzeszów. Nie wybraliśmy tych miast przypadkowo. Wybory prezydenckie w tych właśnie miastach wydają się być najbardziej emocjonujące, ekscytujące, ciekawe i nieprzewidywalne. W każdym z tych miast są nasi reporterzy, z którymi teraz będziemy się łączyć. Na początek Warszawa, tam jest Artur Molenda. Witaj, Arturze, stolica czeka na wyniki.
Dobry wieczór, Grzegorzu, dobry wieczór Państwu, dobry wieczór z Warszawy, z Warszawy, która od samego poranka była kuszona przepiękną pogodą do tego, żeby wyjść z domu, pójść do lokalu wyborczego, pobrać kartę, zaznaczyć krzyżyki przy nazwiskach naszych faworytek i faworytów.